Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
Oj, drodzy ojcowie i ojcze dyrektorze Tadeuszu Rydzyku w Radio Maryja i Telewizji Trwam. Ziarnem zasianych w modlitwie zorzy, z wiarą, że Bóg w radio i telewizji telefon nam rozmnożył. Kapłanie mój, oddałem Ci się w ręce, by słodzić znój, krzepić się w życia męce. Na rany Twe kłaść przecudne leki, Tyś kapłan mój po wszystkie wieki wieków. Kapłanie mój, jam Twój niegodny sługa, choć wrogów, choć droga, cierpień długa. Nie iść wstecz, spójrz na mnie, łask Twy rzeki, Tyś kapłan po wszystkie wieku wieki. A Twe życie, drogi księże, niech najdłuższe będzie, bo Ty siejesz ziarno zdrowe, chwasty niszczysz wszędzie. Żyj i pracuj, żyj i kochaj każdego jak brata. Żyj nam, Ojcze Tadeuszu Rydzyku, jak najdłuższe lata. Te miłe życzenia składają berety moherowe przy parafii Świętego Krzyża Poznań Górczyn Felicja. Bóg zapłać za wysłuchanie.
Serdeczny Bóg zapłać.
Bóg zapłać, pozdrawiamy.